Don't know when it started, and I don't know when it ends. I feel so much pressure that I'm gonna get the bends. And I'm rolling and controlling in your vicinity. That's why everybody call me Mister
Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji religii. Zbliżamy się do miesiąca maja, który w sposób szczególny w tym miesiącu wspominamy Maryję, Matkę Pana Jezusa. Dlatego porozmawiamy sobie na dzisiejszej lekcji religii na temat Maryi. Opowiemy sobie na temat jej życia, na temat tego, że w sposób szczególny Maryja została wyróżniona przez Pana Boga. Powiemy sobie również, że Matka Boża jest czczona na całym świecie i że w pewien wyjątkowy sposób również oddawany jest hołd w naszym narodzie polskim. Porozmawiamy sobie na temat obrazu jasnogórskiego, porozmawiamy sobie na temat Częstochowy, porozmawiamy sobie na temat apelu jasnogórskiego. Życzę zatem miłego oglądania. Na samym początku warto wspomnieć, że Maryja w sposób szczególny została wybrana przez Pana Boga. Została matką Pana Jezusa, czyli została matką Syna Pana Boga, jedynego Syna Pana Boga. Co wiemy na temat Maryi? Wiemy, że pochodziła, mieszkała w Nazarecie. Dokładnie nie możemy określić miejsca narodzin Pana Jezusa, Maryi. Mamy takie przekazy, że mogła urodzić się na przykład w Jerozolimie, chociaż dokładnie tego potwierdzić nie możemy. I kiedy miała mniej więcej czternaście lat, nastąpiło tak zwane zwiastowanie. Ukazał jej się anioł Gabriel, który zapowiedział jej, że zostanie matką Pana Jezusa. Ona stanowczo powiedziała tak, niech się stanie wola Pana Boga. Dlaczego ona została wybrana na matkę Pana Jezusa, a nie inna kobieta? Otóż tym, że cechowała się wielką pobożnością. Była kobietą w zupełności oddaną Panu Bogu. Jest taki jeden dogmat, czyli taki dokument, który wskazuje nam na to, że Maryja została poczęta bez grzechu pierworodnego, e, czyli została uwolniona jako matka Pana Jezusa, matka Boga, od tego wszystkiego, co ciąży na nas, czyli od tego grzechu pierworodnego. Wiemy, że z takich najważniejszych wydarzeń z życia Maryi to, że urodziła Pana Jezusa, urodziła Go w Betlejem, to, że oczywiście wychowywała Pana Jezusa, spędzała z Nim praktycznie każdy wolny czas, praktycznie nie tylko do momentu jego publicznej działalności, ponieważ tam również spotykamy Maryję w tym, w tej publicznej działalności Pana Jezusa. Maryja również pozostaje wierna swojemu Synowi. Oddaje mu całą swoją miłość, nawet tym wydarzeniem, że współcierpi z nim w momencie, kiedy został skazany na śmierć, kiedy ginie na krzyżu, ponieważ tam również obecna jest Matka Boża. Powiemy sobie również dzisiaj o takim wydarzeniu, gdzie Pan Jezus udaje się na wesele swoich znajomych, swoich bliskich do Kany Galilejskiej. To jest na początku działalności Pana Jezusa i tam również jest obecna Matka Boża, ale o tym sobie porozmawiamy pod koniec lekcji. Przenieśmy się już do wydarzeń ze śmierci Pana Jezusa. Wiemy, że Maryja była obecna podczas drogi krzyżowej Pana Jezusa. Wspominałem Wam już na lekcji religii o tym, że Matkę Bożą możemy spotkać na poszczególnych stacjach drogi krzyżowej. Wiemy, że jest spotkanie Pana Jezusa z Maryją podczas drogi krzyżowej, że ona również uczestniczyła w tych upadkach Pana Jezusa, widziała te upadki oraz była pod krzyżem, czyli w miejscu, gdzie Pan Jezus umiera na krzyżu. Takie bardzo ważne wydarzenie z momentu, kiedy Pan Jezus umiera na krzyżu i które jest adekwatne do naszej dzisiejszej lekcji. To przesłanie Pana Jezusa. Pod krzyżem stoi Maryja i umiłowany uczeń Pana Jezusa, czyli święty Jan. I Pan Jezus mówi do swojego umiłowanego ucznia, do świętego Jana: oto matka twoja. Do Maryi mówi: oto syn twój. W tym momencie Pan Jezus z krzyża powierza nie tylko Janowi, ale powierza całemu światu Maryję jako matkę. Matkę całego Kościoła i matkę całej ludzkości. Dlatego możemy nazywać Maryję naszą matką. Wiemy, że do Pana Boga zwracamy się Ojcze. Mówimy modlitwę Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Czyli uważamy Pana Boga za Ojca. Natomiast Maryję możemy uważać za naszą matkę. Matkę każdego z nas, która w sposób szczególny wyróżniała się swoim życiem i wyróżniła się i wyróżnia się w życiu również naszego narodu. Maryja jest w sposób szczególny czczony przez Polaków. Widzimy w niej naszą taką opiekunkę, patronkę, taką świętą, która pomaga i pomagała i nadal pomaga narodowi polskiemu w jakichś trudnych wydarzeniach z naszego życia. Serce Polaków zmierza ku takiemu najważniejszemu miejscu w Polsce, w której oddawany jest kult Maryi. Jest to Częstochowa, sanktuarium Matki Bożej na Jasnej Górze, w której znajduje się cudowny wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. W domu niestety nie posiadam dużego obrazu, tak patrzę na ściany, ale dużego obrazu nie posiadam Matki Bożej Częstochowskiej, dlatego pozwolę Wam sobie ten obraz przedstawić w takiej formie.
Co jest istotne w tym obrazie, zaraz sobie, zaraz sobie o nim porozmawiamy. Widzimy, mam nadzieję, że widzimy wszyscy ten obraz. Na początku, w jaki sposób on powstał. Legendy głoszą, że został on namalowany przez Łukasza Ewangelistę na płótnie, który pochodził ze stołu Świętej Rodziny. Ten obraz, zaraz sobie go opiszemy, ma taką bogatą historię, do której też za chwileczkę wrócimy. Ale skupmy się na tym obrazie, żeby go opisać. Na początku sylwetka Maryi z dzieciątkiem Jezus, czyli z Jezusem. Popatrzmy teraz na Maryję. Maryja okryta jest płaszczem. Yy, tutaj widzimy prawą rękę, która wskazuje na Jezusa. Natomiast mały Jezus również podnosi rękę do góry. To jest takie przesłanie do nas i możemy ten obraz odczytać w taki sposób, że Pan Jezus tą ręką błogosławi ludzkość. Również na czole Matki Bożej Częstochowskiej widnieją gwiazdy sześcioramienne, które wskazują na dziewictwo Maryi. Czyli mimo tego, że Maryja w sposób taki biologiczny urodziła Pana Jezusa, to do śmierci pozostała dziewicą. Czyli ten symbol gwiazd jest symbolem dziewictwa Matki Bożej. Przepraszam, troszkę mi, zaraz spróbujemy wrócić w to. I teraz tak, co jest takiego ważnego również w momencie, kiedy sobie ten opisujemy ten obraz Matki Bożej. Chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Otóż, jak dobrze widzieliście, ten obraz jest koloru czarnego. Co to może wskazywać, że ten obraz jest czarny? Że te sylwetki są koloru czarnego? Otóż nie to, że autor przedstawił Matkę Bożą jako czarnoskórą, powiedzmy mieszkankę Afryki, ale przez przypadek te barwy, ten, ta farba, która znalazła się na tym obrazie, ona ciemnieje. Czyli to jest taki w pewien sposób taki troszkę, możemy powiedzieć dla nas troszkę dziwne, ale możemy widzieć w tym obrazie pewien cud, że te kolory po prostu ciemnieją i dlatego sylwetki tych postaci są czarne. I wróćmy do historii tego obrazu. Na samym końcu również pokażę Wam w formie ilustracji ten obraz, żebyście jeszcze mogli e, go sobie zobaczyć, pooglądać. Ale co jest takiego ważnego, opisując historię tego obrazu? Jak już Wam wspomniałem, Ten obraz został namalowany przez Łukasza Ewangelistę. On był w Jerozolimie, następnie został przekazany do Konstantynopolu. Następnie został w czterna- oddany do Rusi, gdzie zdziałał już w tym momencie potężne znaki i cuda. W czternastym wieku został podarowany Paulinom. Paulini jest to zakon, który do dnia dzisiejszego znajduje się w Częstochowie na Jasnej Górze, czyli po prostu został w czternastym wieku oddany, podarowany Paulinom, czyli nam Polakom. I już w tym momencie był on czczony jako obraz wyjątkowy, który działa wiele łask i wiele cudów. Znając doświadczenia już z poprzednich krajów, gdzie Matka Boża chroniła dane narody. W tysiąc czterysta trzydziestym, w tysiąc czterysta trzydziestym roku został ten obraz zniszczony i jak zobaczycie później na tej ilustracji, widać nawet oznaki zniszczenia tego obrazu. Na policzku Matki Bożej są takie dwie rysy spowodowane uszkodzeniem tego obrazu. One znajdują się na policzku, znajdują się w okolicach oczu. Dla nas, dla katolików, może być to przesłanie, że Matka Boża płacze. I on został oddany do Krakowa, natomiast po renowacji ten obraz wraca do Częstochowy i od tego momentu już taki, w taki szczególny sposób Częstochowa, do Częstochowy zjeżdżają się pielgrzymi praktycznie z całego świata, w szczególności z Europy Środkowej, ponieważ jest to najbardziej znane sanktuarium w Europie Środkowej. I teraz idziemy dwa wieki dalej, do wieku siedemnastego i do wydarzeń z roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego, gdzie dokonało się w Częstochowie oblężenie przez Szwedów. Czyli mamy do czynienia w tym momencie już, już z, potop, z potopem szwedzkim. Oblężenie to trwało czterdzieści dni, natomiast udało się tą Jasną Górę obronić, czyli Szwedzi nie wkroczyli do sanktuarium Matki Bożej na Częstochowie i to dało narodowi polskiemu taką motywację do walki z narodem szwedzkim, do wzięcia udziału i do walki w potopie szwedzkim. pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku król Jan Kazimierz ogłasza Matkę Bożą Królową Polski, dziękując jej za cuda zdziałane w narodzie, a w szczególności właśnie w tym momencie, w których, w których był, miał miejsce potop szwedzki. Czyli było to podziękowanie króla, przez króla Jana Kazimierza temu wszystkiemu, co Maryja zdziałała w narodzie polskim, że obroniła naród polski przed potopem szwedzkim. trzysta lat później, czyli w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym, zostają tak zwane napisane, czy odnowione nowe śluby jasnogórskie, które napisał kardynał Stefan Wyszyński. Możemy powiedzieć, że, że jest to kardynał tysiąclecia, który ma być beatyfikowany w czerwcu.
To jest znowu takie dla nas, popatrzmy, przesłanie. Będziemy sobie rozmawiali na temat tej postaci, ale to już w czerwcu, na temat sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który walczył z ustrojem komunistycznym i, i który, który umarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Kardynał Wyszyński całe swoje życie miał pod górkę. Umarł w takim tragicznym, w tragicznych czasach dla narodu polskiego, w momencie, kiedy Polska była pod okupantem komunistycznym, kiedy trwała w poważnej komunie. Walczył kardynał Wyszyński o to, aby Polska się odrodziła. Czy miał całe życie, możemy powiedzieć, pod górkę. Pod górkę ma również teraz, kiedy chcemy go ogłosić błogosławionym. Nie wiemy, czy ta beatyfikacja się odbędzie. Miejmy nadzieję, że, że no, w pewien sposób wiadomo, już teraz jest kardynał Wyszyński czczony. Nie wiemy, czy to jeszcze nie ma takiego pisma, czy, czy po prostu ta beatyfikacja się odbędzie, czy się nie odbędzie. Ale popatrzmy, kardynał Wyszyński całe życie miał pod górkę i również w tym momencie ma pod górkę, kiedy ma być ogłoszony, kiedy ma być ogłoszony beatyfikowany. Czyli opisaliśmy sobie historię tego obrazu jasnogórskiego, który do dnia dzisiejszego znajduje się na Jasnej Górze, czyli w sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej. I powiedzieliśmy sobie, że ten obraz jest czczony przez Polaków. W taki właśnie szczególny sposób dziękujemy Matce Bożej, że chroni naród polski. Matka Boża nazwana jest Królową Polski. trzeciego maja, czyli już nie tak długo, obchodzimy uroczystość w Kościele Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Ale ze względu na to, że ta uroczystość w tym roku wypada w niedzielę, a każda niedziela w okresie Wielkiej Nocy jest największą uroczystością i ta uroczystość Matki Bożej Królowej Polski jest niżej w randze, dlatego zostaje przenoszona ona na drugiego maja, czyli na sobotę. Czyli w tym obrazie widzimy Matki Bożej, widzimy symbol obrony narodu, narodu polskiego. I my jako Polacy w Matce Bożej widzimy naszą opiekunkę, naszą patronkę, która wstawia się za narodem polskim oraz również za Kościołem, jak również za każdym z nas. Czyli to, co Jezus powierzył e, uczniowi Janowi, że to jest twoja matka, spełnia się również w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy czcimy Maryję jako matkę, jako osobę, która nas kocha, jako osobę świętą, która nam pomaga. I jeszcze inaczej ten obraz nazwiemy Czarną Madonną. Mamy pieśni nawet. Jest taka pieśń Czarna Madonna. Dlaczego? Otóż to się właśnie wzięło z tego obrazu, że ta sylwetka Maryi, sylwetka dzieciątka Pana Jezusa jest czarna. Ona z biegiem lat po prostu ta farba ciemnieje. Nie wiemy, dlaczego to się dzieje. My widzimy jako katolicy w pewien sposób cud w tym obrazie. Ale jak już jesteśmy przy Częstochowie, jak jesteśmy już przy Matce Bożej, to w tym miejscu należy wspomnieć również taką jedną modlitwę, która zawsze o godzinie dwudziestej pierwszej wybrzmiewa z sanktuarium Matki Bożej Jasnogórskiej.
Ta modlitwa jest to apel jasnogórski. My również w domach możemy w tą modlitwę się włączać. Jest to modlitwa skierowana do Matki Bożej, Królowej Polski w intencji całego narodu, jak również całego Kościoła. Jest to w pewien sposób manifestacja do obrony naszej wiary i do naszej gotowości na wezwanie Maryi i na wezwanie, i na wezwanie Pana Boga. Do tego, aby być Mu wiernym i żeby zawsze stawać w obronie naszego narodu polskiego, w obronie wiary katolickiej. Co również warto wspomnieć, że my, już Wam kiedyś wspominałem o tym, nie modlimy się do świętych, ale co robimy? Za ich wstawiennictwem wypraszamy u Pana Boga potrzebne łaski. I również y, modlimy się do Maryi za wstawiennictwem Maryi, aby ona wyprosiła dla nas, dla Kościoła, dla naszego narodu. I taką szczególną modlitwą jest właśnie ta modlitwa apelu jasnogórskiego, która po raz pierwsza wybrzmiała ósmego grudnia w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Ta modlitwa brzmi następująco, on ją się śpiewa, powtarza się słowa: Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Powtarza się tą modlitwę trzykrotnie, odśpiewując ją. Możemy sobie zawsze dodać na przykład jakąś na końcu tej modlitwy dziesiątek różańca. Jak jesteśmy przy Maryi, w tym momencie warto wspomnieć, dlaczego my jako e, również Polacy, e, czy my jako naród polski, jako Kościół wyznajemy w Matce Bożej taką naszą orędowniczkę, osobę, która nam pomaga. Znamy takie wydarzenie z Ewangelii według świętego Jana. To jest drugi rozdział, wers od pierwszego do jedenastego, gdzie już mówiłem wam, że wspomnę do tego wydarzenia, do tego fragmentu Pisma Świętego, że Matka Boża była obecna z Jezusem podczas wesela w Kanie Galilejskiej, gdzie Pan Jezus przemienił wodę w wino. I tam Maryja mówi piękne słowa. Kiedy zabrakło wina, e, przychodzą e, ci weselnicy do Pana Jezusa, pytają się, co mają robić. Pan Jezus przemienia w tym momencie wodę w wino. Maryja mówi piękne słowa: zróbcie to, co poleci wam zrobić Syn. Czyli Maryja w pewien sposób nakierowuje na Jezusa, w pewien sposób wskazuje Go. Jako taką, jako wskazuje Jezusa, czy Maria jest taką pomocą, jako taka osoba, która rozwiązuje pewne problemy, ponieważ poleciła, wskazała na Jezusa, powiedziała, żeby On zrobił tak, jak chce. I dokonuje Pan Jezus pierwszego publicznego cudu, czyli przemienia wodę w wino. I dlaczego my uważamy w tej Maryi taką pomoc?
Patrząc na ten fragment, Maryja pomogła weselnikom. Maryja pomaga również nam. W tym momencie warto również wspomnieć, że jesteśmy przy Maryi. Takie najważniejsze święta uroczystości, które obchodzimy w Kościele katolickim w przeciągu całego roku. Rok, nowy rok zaczynamy z Maryją, ponieważ pierwszego stycznia obchodzimy uroczystość Najświętszej Maryi Panny, rodziciel, przepraszam, rodzicielki Najświętszej Maryi Panny, czyli widzimy w Maryi osobę, która urodziła Boga. W przeciągu świąt wielkanocnych zapominamy o Maryi jako matce Pana Jezusa, skupiamy się na tych narodzinach Pana Jezusa, na drugi plan schodzi Maryja. Natomiast pierwszego stycznia wraz z rozpoczęciem nowego roku powierzamy cały naród, powierzamy cały Kościół opiece Matce Bożej jako tej, która porodziła Boga. Następnie taką ważną uroczystością jest dwudziestego piątego marca, gdzie wspominamy zwiastowanie Najświętszej Marii Pannie, czyli Maria dowiaduje się, że zostanie matką Pana Jezusa. Następnie przechodzimy właśnie do trzeciego maja, gdzie obchodzimy w Polsce uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski, czyli my jako Polacy wychwalamy i czcimy w tym dniu Maryję jako Królową Polski, Królową całego narodu, jako tą osobę, która pomaga i czuwa nad naszym narodem. Przechodzimy do sierpnia. piętnastego sierpnia wspominamy wydarzenie w niebo wzięcie Najświętszej Marii Panny. Nie mamy, nie zachował nam się fragment w Piśmie Świętym z tego wydarzenia, ale przyjęła tradycja i w dogmatach uznajemy to, że Maryja przez swoje życie, poprzez to, że została matką Boga, została wzięta do nieba. I jeszcze ósmego grudnia jest to święto niepokal- niepokalanego poczęcia Najświętszej Marii Pannie. Maryja została poczęta bez grzechu pierworodnego i została bez tego grzechu zachowana. I ostatnia rzecz, i kończymy lekcję. Bardzo ważna również rzecz, która jest związana z Maryją. Taka najstarsza pieśń, która się zachowała, taki utwór poetycki w Polsce, nie tylko kościelny, ale ogólnie poetycki w Polsce, jest tak zwana Boga Rodzica, która jest to utwór poetycki z piętnastego wieku, w której również zwracamy się do Maryi, do Matki Bożej za jej wstawiennictwem, do Pana Boga w wypraszaniu szczególnych łask. Na pewno początek tej modlitwy e, znacie, tej pieśni. E, również na samym końcu, po fotografii tej czarnej Madonny, Maryi Częstochowskiej, dam wam fragmencik tego utworu. Jest to najstarszy poetycki utwór, który zachował się do dnia dzisiejszego.
Podsumowując dzisiejszą lekcję, porozmawialiśmy sobie na temat Maryi jako Matki Boga, porozmawialiśmy sobie na temat wydarzeń z życia, z życia Maryi, przedstawiliśmy sobie obraz jasnogórski. Wiemy, że Maryja w sposób szczególny pomaga nam, narodowi polskiemu, w naszych trudnych, historycznych wydarzeniach i do dnia dzisiejszego Maryja czczona jest jako matka całego narodu polskiego, jako królowa, jako postać święta, dzięki której Polska wyprosiła szczególne łaski u Pana Boga. Takim najważniejszym sanktuarium w Polsce jest Częstochowa, sanktuarium na Jasnej Górze, do którego co roku zmierzają setki pielgrzymów, setki tysięcy pielgrzymów, jak nawet nie miliony pielgrzymów, na pewno, na pewno taka liczba również w Częstochowie e, jako pielgrzymów jest osiągalna. E, w takim szczególnym miesiącem to jest sierpień, kiedy pielgrzymi się udają do Częstochowy, aby oddać cześć Matce Bożej. Myślę, że taka, taki materiał Wam wystarczy w tym momencie, kiedy opisujemy, nie wspominamy sobie na temat majówek, na temat litanii loretańskiej, e, ale myślę, że taki przekaz w zupełności Wam wystarczy. Czyli popatrzmy sobie jeszcze przez chwileczkę na postać e, Matki Bożej Częstochowskiej. Następnie jest ten utwór literacki podany Boga Rodzica. E, życzę Wam dobrego końca tygodnia. Bywajcie zdrowi i widzimy się również na lekcji religii w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.